Się. Tata mnie nauczył tego, tato, kocham cię. Byłeś ze mnie dumny, nawet jak nie wpadał kwit. Wszystko, co zarobię, z wielką chęcią oddam ci. Bo w chuj dobrym albumie, ale nie robię przerwy. To było właśnie drugie IWO dla opozycji. Cały team z logiem na ramieniu, nie pytaj, czy lubię Gucci. Nauczony, że słodka suka nigdy prawdy nie mówi. Czym bardziej idę do góry, tym bardziej nie lubię ludzi. Jak widzę, co robią małolaty, no to nie chcę mieć córki. Jedynie Bóg i martwi mogą być doskonali. Siedzę na klipie z bratem, nagrywał mi fonem klip. Więc nie pytaj mnie głupio, czy są łatwe początki. Nigdy nie kradnij, ale jak umiesz, no to zabierz im. Jestem konsekwentny chłopak, jak chcesz, pytaj na blokach. Jestem konsekwentny chłopak, w moich rękach jej głowa. Chcą dać oczy na mapę, to przeze mnie wyznaczona moda. Twojego chłopaka na bloku ksywa, to jest to, co masz na oczach. Patrzę na ciebie, no dogon, nie. Idę do góry, to dogadane. Główka cię boli, to podepczę cię. Przed kąpem to kozak jest. Trzymasz nogę na nodze, daj znać, czy ci wygodę. Pozdro Łukasz, Rejon w końcu nie zamula.
Rejon już nie zamula, parę lat temu wleciałem za stery.
Mamo. Czekaj.
Wyjebałem do stratosfery, jakie rapery, ja jestem władcą litery.
O.
Okej, to kuma, że trzeba pracować, nie liczysz na fart na loterii. Nie czekaj na to, co los ci zgotowa, mało lat, bo możesz go zmienić. Nie mogę usnąć spokojnie, dopóki do końca nie załatwi spraw. Jak Kokolino Cherry robi mnie ten bar. Ty nie umiesz wykminić, jak zachować twarz. Rozjebałem głowę, potem rozjebałem bank. Wziąłem dwie bestie jak Ratchet i Clank. Co ty pierdolisz, jaki trap, jaki gang? To jest polski syf, a nie fioletowy drank. Zabieramy sprawy w ręce, jeśli ktoś jest kretem. Zamiast kminić coś jak szczur, to mogłeś liczyć weksel. Z nami nie ma mojej żony na tym świecie. Mam ofert matrymonialnych 10, jak przychodzi weekend. Patrzę ze szczytu na dół, patrzę na rywali, na nie, że chcę skakać. Czuję ambi pół, to chyba pochodzi z twojego loudpacka. Zawinąłem ją na rum, rusza kamieniami jak Makapaka. Mam euro gąbek, fuj mój poziom wyżej niż wasza klasa. Pytam ich, co wiedzą o stylu, cisza jak makiem zasiał. Lewy, prawy, moje wersy, podbródek i knockout. Tani perfum, twoje traki, nieprzyjemny zapach. Rejon w końcu nie zamula, cały Śląsk pozdrawiam.
Cały team z logiem na ramieniu, nie pytaj, czy lubię Gucci. Nauczony, że słodka suka nigdy prawdy nie mówi. Czym bardziej idę do góry, tym bardziej nie lubię ludzi. Jak widzę, co robią małolaty, no to nie chcę mieć córki. Jedynie Bóg i martwi mogą być doskonali. Siedzę na klipie z bratem, nagrywał mi fonem klip. Więc nie pytaj mnie głupio, czy są łatwe początki.
Nie, ja gram w Poppy Playtime teraz.
Nigdy nie kradnij, ale jak umiesz, no to zabierz im.
Santiago.
Moje CD na odpierdol tak jak nocna pizza. Ty się przy twoim pocisz, no a czyje bardziej śmiga. CD miało być w maju, no a mamy koniec lipca. Jak kocha, to poczeka, sorry, chodziłem po dziwkach. Co jest kurwa Johnny, flow ogarnąłeś w chipsach. Jak dzwoni do mnie siano, lampa świeci się jak Pixar. Jest Kasia, Wika, Wiksa, Pixa, kurwa. W niedzielę struga durnia, mamo jadłem u kumpla. Gdyby wiedziała o CB, to by nie skakała kuska. A jak skacze ciągle, to chujej do dupska. Na cztery wersy to mi wystarczy minutka. A wyżej z nią trzy, trzymaj się i buźka. Cały kraj jebie PiS, cały kraj jebie Tuska. Młody, zarabia siano, choćbyś miał je ukraść. Żebyś nie był broke ass, tak jak każdy mój hater. Powodzenia, bratku, uwierz, hajs daje szczęście. No ale wracając, no bo pogubiłem trasę. To parę dziesiąt wersów, żeby zajebać co wasze. To już trzecia część, nie wiem, ile dziś ich nagram. Znowu twoja dupa robi spam na Instagram. Na hotelu z tą kurwą Max On albo Viagra. Dorosłe chłopy wciąż gdzieś walą wiadra. Mam ziomala, który ciągle coś gotuje tak paska. Jest bystry w chuj, a wyjebała go dyraska. Chyba już nie pod ziemię, chuj z tym, jaka jest prawda. Dalej bez zmian, z byle kim nie zrobię traczka. Nawet jak jest większy, a jak chodzi o trendy, to na takiej perce byś se wyjebał zęby. Mogę pociąć wersy, lecieć off the top lub siedzieć przy tym, pisać to całą noc. Jeden chuj, jak to zrobię, zaraz zagram to live. Żaden kot mi nie straszny, zwinny jak Mickey Mouse. Myślała, że zostanie na pokoju, już ma to raus. Twój skład to węże jak były ziom, co robi bounce. Wszystko mam w chuju when I walk through the town. Każdy typ, co go znam, to jest prostak i ham. Dorosłe chłopy wstydzą się robić siano. Większy wstyd niż przy 40 mieszkać z mamą. Kurwa, chyba mnie już pojebało. Instant hit znaczy fałki Santiago. Mi casa es su casa, kiedy wbija ziomal, ale drzwi zamknięte dla szlory.
Ja się przebiorę w ciuchy, bo w koszuli mi jest
Skończy hajs z rapu, to znowu coś zarobię, choćby kurwa przez pomidory. Mam pomysł na korzyść, łeb mam zamknięty, nie próbuj go otworzyć.
ciasno.
Ty, 5 koła zysku, ty kurwa gwiazdorzysz.
No, ciasno, ciasno.
Daj spokój młody, wdech, wydech, napij się wody. Ziom przesadzał, spaliło mu przewody. Finn i Jake też maty chcą przygody. Chcesz wiedzieć, jak żyję, to obejrzyj se vlogi. Ujebane buty, ty w życie mi wchodzisz. 3 godziny temu miałem wyjść ze sesji. Pierwsza 25, na samolotowy młoda pisze SMS-ki. Pisz kurwa ile chcesz, to jak teraz żyję, powiedz, jak mam nie być wdzięczny. Powiedz, jak mam nie wdzięczny kurwa sobie za to, że robiłem wtedy rzeczy bez jebanej przerwy. Flacha jest na stole, chemia jest na stole, wszystko jest na stole, czego chce ta młoda. Nawet moja babcia mówi, weź je olej, rób co masz zrobić, bo szkoda na nie zdrowia. No i nie chce mi się tak wysłać Czechy, Pazitowicza, czekać na woks. No a każdy stąd pojebane priorytety, psychiczne choroby zbierają jak poksy. Jak Santiago jebnie basem, to wyjebie ci AirPods. Nigdy nie robiłem z siebie gangusa, bo nie mam podstaw. Na TikToku coś tam pierdolą o mnie jebane czopki. Tech fleece po koledze, w podjebanych Jordach. Nowe siano, nowy kontakt. La vida loca, suko, tak to wygląda. Koło chuja nowości na stronkach. Ty, dopiero co jadłem na w ręce znowu kromka. Nie wiem nawet który to już wers, ale bardzo bym chciał jeszcze nawijać dalej. Kurwa Santiago, to by mogło być dłuższe. Szkoda, że taki krótki beat wysłałeś. To se kurwa przedłużę. Za drinka chciała oddać mi w naturze. Szlał w jakich setki, czym ty chcesz mnie urzec? Gdzie moja kultura, nie mów o kulturze. Ze mną przenajświętszy dolar, Bella mi amore. Kocham mieć mamony, a nie dałem dupy w imię monet. Jeden broski jest zielarzem, drugi broski jest doktorem. Trzeci Tropicana miesza polski kamień z aperolem.
Gruba pijesz, co jest grane, ty za drinki płacisz. No a wracasz bez okrągłej, to jest strajk jak laki. Łapię siano w łapy, tak piłę w maki. Santiago rzuca perę, no i to ci gasi. Mam to od miasta, to nerwy za szybkie. Mam to po ojcu, to w DNA syf. Wystarczy ci kurwa browarek na dziwkę. Lekkie tornado, rozporek jest i u was w ekipie to słabe jest krycie, bo na komendzie to wystarczy trik. Dziwko wskoczyłem już wyżej o ligę lub dwie. Nikt już nie powie mi nic. Podłóż mi nogę, dla mnie to jest mały deszcz. Mama nie ma grosza, ty spukałeś się na outfit. Chcieli mi narzucić, że mam wstydzić się za teksty. Czołgasz się za mną, a ja zwiększam dystans. Że same się odcięły, siemano bez pozdro. Schylasz się podrobne, ja sięgam po mistrzostwo. Nogi się ugięły, a moje chcesz podciąć. Stoisz bity w konkret, czekasz aż cię pożrą. Siemano i pozdro, wyszedłem od niej, jeszcze nie zdążyła połknąć. Ledwo jestem w chacie, już dopada mnie samotność. Ale nie płaczę, wykukars w automacie i się znowu witam z Polską. Piję więcej niż Bonson, a lepiej się witać. Mimo że uważam, że lepiej się pożegnać, skoro nikt z otoczenia nie szanuje życia. Chciałem być tak starsi, nerwica i lęki to jest jedyny rezultat. Rogal o tym mówił, jak zejdzie ci pizda, to se włącz i posłuchaj. Wziąłem na plegary swoje błędy, a kiedyś to nie uniósłbym kompleksów. Cały czas sprint, podłóż mi nogę, ja się nie zatrzymam w miejscu. Cały czas sprint, yeah. 120, Foki Santiago. Let's go.
I tak robię na razie to jedno. Zrobiłem sobie specjalnie nowe konto na Instagramie i tutaj wpierdalam linki. Tylko muszę jeszcze wejść kurwa w YouTube'a. Kurwa, nie Instagram i YouTube.
Chodź na tapetę.
Gdzie?
Tu. Na tapetę.
To BMW czy Asia?
BMW. Ja Asię lubię, ale...
Ale ty nie wiesz chyba, o jakiej mówię. Nie ta, z którą byłem.
Wychowany na betonie, wiem jak polują orły, wiem jak żerują hieny.
Ta, z którą się nieraz kłócisz, kurwa.
Jesteś tego samego betonu, bratku, ale zapomniałeś jak się zachować tak należy.
To nie jest ta, tak?
To nie jest ta, którą ty znasz.
Czemu zachowują się jak zjeby te typy? Skumaj, że co boli cię tu nie ma znaczenia. Jeden dzień nie musisz z nikim się liczyć, drugi dzień jesteś sam, masz dylemat.
Pa, zjebało mi się.
Tetris pyta o festiwal, jeden drugi ci zagramy, ale nie chce mi się z nimi macać.
Patrz. Czaisz? Patrz.
Miałem najebać od chuja featuringów na albumie, ale dla nich to jest tylko praca.
Tak, zjebało. Nie, wystarczyło usunąć wszystko.
Więc chuj z tym, gramy po staremu, tak uczył mnie hip-hop, który wy macie za szmatę. Jebać. Wygracie po nowemu, ale tylko wtedy, kiedy zespół podsunie wam patent. Tylko wtedy. A w ogóle to nowe, co wygracie, to robiłem już gdzieś w AK-18.
No.
Nie jakoś tak bardzo strasznie.
No.
Dałeś dupy za cyferki, więc dość szmat na afterze, masz podobne aspiracje.
Ale za pierwszym razem była tam strasznie, ale nie aż tak bardzo.
Dobra, nie ma co pierdolić, o nich padam z lary spocik.
To się lekko wystraszyłem, tam mocno wyczuwałem tam
Babcia może dumna być, bo twardo stawiam kroki. 4 razy w tydzień trening sierpowe i bloki. 4 razy w roku rucham, kurwiają mnie foki. Chociaż nie jest już tak samo, jest stabilizacja. Oddałem się planom, nie wiedziałem kurwa, że z rana da się uśmiechać. Nie wiedziałem, że jest twoja i że siedzi ze mną, kiedy w chacie na nią czeka.
Ale jak to
Kurwa spoczko, napalone fajki, ale nie Ageryk Moczko.
Chcesz?
Kurwa spoczko.
Sobie.
Masz dwa numery nagrane, ja nie chcę widzieć tych
Jak jedynka jest tak lekko straszna. Ej, dobra, jak dwójka będzie turbo straszna.
Dwójka jest straszniejsza, bo nawet Krzysiu wczoraj gadał, że dwóch cię w jednym momencie nawet kurwa goni.
No tak, ale na końcu ją zabijasz. Jakimś miesz czar.
Ale kurwa ten chapter przecież tak z pizdy wzięty. Dwójka to jest nawiązanie do tego, do pierwszego, bo ta różowa ciągnie tego niebieskiego, nie? A trójka to w ogóle nawet połączona nie jest jakokolwiek.
A będzie czwórka w 2025 styczniu pierwszego. Będzie czwórka.
Wiem.
No, 1 stycznia. No to zobaczyć 24. Paliłam wilka, nie pamiętam, zapomniałem.
No, też nie wiem, wyjebane.
Ten CatNap tam był. No, tak, CatNap. To jest ten kot.
Byle co to Barudy był. Nie pamiętam teraz.
Nie.
Tak, mi się wydaje, że tak.
Ej, to nie
No tak, ale to on z innego konta wtedy chodził z telefonu, a teraz z telewizora pewnie ogląda. Ale nie wiem, czemu dalej mi pokazuje jedną osobę, że jest.
No może miało się.
Michał już dawno wyszedł. Ale powinny być dwie, Zosia i Rudy.
No to właśnie. A Zosia jest? O.
O, są teraz dwie osoby wbiło, no. Ej, tak jakby mogę sobie już wczytać na przykład koniec teraz, cześć to? No nie pierdol, że mi ścięło grę. O.
On wychodziło po prostu mocno.
O kurwa, no. A ja sobie mogę wczytać randomowy ten. Ej, nie pierdol, że on żyje.
A daj kontrol. No ona go uleczyła przecież. Kontrol.
Tego Barry'ego będę ciągnął, jeszcze ten kundel tu jest.
O. Chłopie, masz trzy postacie, które cię będą gonić.
Ale w jednym momencie dwie gonią, ona i ten Huggy Wuggy.
O!
O, jest ta lalka, którą otworzyłem.
I właśnie. No. Z kontroleru?
Ej, bez kitu zacina, czekaj.
Wyłącz muzykę, to ci niepotrzebne jest.
No.
Dalej zacina, ale. Hide and seek. Czyli będziesz się przed nią chował. Chowanego się z nią będziesz bawił.
A to jest hide and seek.
Hunt. No, będziesz się z nią chowanego bawił. <laughs> Nie ma to jak się bawić chowanego z taką stroną.
Dalej zacina?
Dobra, lepiej teraz. New game.
Nie ma co wyłączyć tak naprawdę.
No to już się mogę to włączyć, bo to mi jest niepotrzebne, no nie?
To wyłącz.
No ale przynajmniej widzę, ile jest osób. I widzę, na jakim poziomie jest live.
O, sobie racja, no.
No i pa, i teraz wyskoczyło, że jest słabe.
O, lepiej teraz, dobra.
No już wcześniej to napisał, debilu.
Aha.
Ale widzisz, jest błąd, że neta coś bierze.
Ja nie wiem.
Dobra, chuj w tego YouTube.
Wszystko ci... Ja mam to w głowie ją nazwę, ale zapomniałem.
With Playtime Co.'s new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways. She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun.
Słyszysz, jak zacina dźwięk?
Nie wiem.
To może być specjalnie tak zrobione.
New Mommy Longlegs from Playtime Co.
Nie, na internet, bo widzisz, że ci się nagranie nawet zwyży.
What's the time?
Lekko, no.
Czekaj. Spróbuję zrobić tak.
Ej, ścięło mi grę. Albo to się już wczytuje, albo mi ścięło grę.
Dobra. Robimy tak. Domek.
Dobra, to się wczytywało.
Idę po mordoklej, żeby mi się zamknął. No to mordoklejka jest dobra, to jest jak zwykle ten.
Ale ogólnie z tego co widzę, to mi na OBS-ie nawet ścina. No obraz mi nawet na OBS-ie ścina. No. Nie wiem, co jest kurwa nie tak. Mam tylko OBS-a i grę. O, Ludy będzie nagrywał, jak się zesram.
Na TikToka.
<laughs>
Do edita. Najśmieszniejsze najśmieszniejsze wyrazy twarzy Szymona, czekaj.
Ej, nie no. Powiem coś zaraz. I pa, na OBS-ie już działa lepiej, nie? A dźwięk w słuchawkach z gry dalej słyszę. No normalnie, teraz mi już nie ścina, czyli to przez grę. Widzisz?
No, przez grę. I co teraz się kurwa nawet nie włączysz, mata? Dobra, włącza się.
Dwójeczkę ci załączę, co?
Tak. O kurwa, większej się nie dało?
Oni spać poszli?
Nie, oglądają coś w salonie, Oliwka śpi.
Ona jest dobra.
No ja tu już łamię, żeby nie łamać podczas gry, no nie? Tylko se hyc.
Ej, weź. Czemu jest jedynka?
Dwójka.
Ach.
Widzisz?
Weź sobie i skipnij to nagrywanie, żebyś coś było.
Wiem, wiem.
Nie. Popatrz na to. Bo ten skip. Hmm?
Dobra jest, no.
Mleczna, najlepsza.
I ścięło mi zaś kurwa grę. Ale przynajmniej tego. Na OB się już nie ścina.
A co ci może ścinać?
O, o, o.
Przecież żadno, tylko twoje wolno.
Ale oni też używają internetu. Oni tam mają bezpośrednio kablem podłączone, to im więcej internetu idzie tam niż mi tu.
A mówią, że to my internet żremy najwięcej.
No bo my najwięcej.
My najwięcej, bo gramy praktycznie codziennie.
Ale jakby wiesz, o co chodzi. Nie, że oni najwięcej prądu tam, znaczy internetu zużywają, tylko największe przesyłanie masz przez kabel. A oni mają telewizor z kablem połączony. Jakbym miał komputer do kabla, to im by zacinało, a nie mi. Rozumiesz? No i kurwa, to się będzie ładowało 3 dni.
Tu sobie wkładam telefon. Gadam z tym blisko. Tu sobie wkładam telefon.
No.
Nie. Dla was. Żebym widział, co piszecie na mes. Zosia oczywiście pisze na mes. I co Szymon ma na live.
No ja pierdolę. Ej, rozkurwi mnie coś zaraz, serio.
No kurwa mać. Nie, ostatni raz próbuję to włączyć, nie? Ścięło mi kompa. Ja bym sobie może pograł w Minecrafta. O kurwa, nie mogę nic ruszyć, nie? Ja pierdolę.
Ile mam jakieś edity.
Rudy ma jedną kreskę Wi-Fi.
Szmato, załadujesz się kiedyś? Jebana kurwa świnia. A tak dynia. Ale ścina teraz. Ten, co z innego konta to robił. Zachleją wina.
Nie.
O.
Nie.
Idę spać. Obudź mnie, jak gra się załaduje.
Ja? Ja? Witam.
Ja pierdolę. Chyba wyłączę live'a. Spróbuję włączyć grę. Jak się włączy, to włączę na nowo live'a. Bo bez może zbierać neta i gra się nie chce jakby załadować. No, bo tak zrobię. Dobra, to na Instagramie dam linka znaczy do live'a.